Bez gwiazdy nie ma jazdy. Pokażę Wam dwa samochody dla czterech osób do spania i czterech do jazdy. Widzicie ten charakterystyczny garb? I dla czterech osób do jazdy, ale dla dwóch osób do spania bez dodatkowego łóżka. I mamy taki zestaw dwóch samochodów w kwocie trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy. Auto ma siedem metrów długości z, z zabudową już od razu z uchwytem na rowery, z klimatyzacją postojową. Tak sobie to wszystko tutaj wygląda. Przestronny, duży garaż. Oczywiście, jak to w Weinsbergu, dostęp do mediów. I widzimy na tym modelu charakterystyczny duży garb, a oczywiście na tym drugim modelu, który, do którego sobie tutaj wejdziemy, tego garba nie ma. I zapraszam Was oczywiście do środka. Zobaczymy i jak to zwykle w Mercedesie, aktywny tempomat, automatyczna skrzynia biegów, duży ekran M-Box, światła L E D-owe i jak sobie zobaczymy, samochód ma siedem metrów długości, zatem jest naprawdę duży. Przestronna łazienka z prysznicem, łóżka z tyłu dwieście na dwieście, także jest komfort, jest miejsce, są szafki i oczywiście klimatyzacja postojowa, duży aneks kuchenny. I gdybyście mieli ochotę kupić taki samochód, wynająć krótko lub długoterminowo, zapraszamy do firmy Platinet.